Jako Domański Zakrzewski Palinka jesteśmy niezmiernie dumni, że możemy dzielić się naszą wiedzą i doświadczeniem jako wykładowcy w programie M B A for Startups. D Z P to jedna z największych kancelarii prawniczych w Polsce, gdzie nie ograniczamy się, e, tylko do tradycyjnych usług prawnych, ponieważ rozumiemy, że dzisiejszy świat biznesu wymaga kompleksowego podejścia.
W ramach współpracy ze startupami w dedykowanym programie D Z P Future oferujemy nie tylko specjalistyczne doradztwo, ale również dostęp do bogatej sieci kontaktów, a przede wszystkim wsparcie w poszukiwaniu finansowania poprzez nasz wewnętrzny klub Aniołów Biznesu oraz poprzez relacje z międzynarodowymi i polskimi funduszami V C. Jesteśmy dumni ze współpracy również z wiodącymi programami akceleracyjnymi w Polsce, ale również w Pradze i w Berlinie. Globalna sieć współpracy, którą otwieramy przed startupami, to drzwi do zupełnie nowych możliwości i szybszego rozwoju.
W D Z P rozumiemy też język nowych technologii, p-, potrafimy łączyć świat prawa z dynamicznie rozwijającym się sektorem technologicznym. Tę zdobytą w kancelarii wiedzę, e, staramy się przekazać Wam podczas właśnie studiów M B A for Startups.